Zaczynamy?
No, chyba tak.
Dobra, start.
No to ja zaczynam, dobra. No to witam was z tej strony Redmasterize. Na moim kanale nagrywać będę Skyblocka z kumpelkiem.
Cześć wszystkim, z tej strony Kumpelek.
A na kanale kumpelka on będzie nagrywał ze mną.
Tak.
Mapka jest przez nas delikatnie zmodyfikowana. Mamy nadzieję.
Jest łącznie 9 wysp bodajże, albo 10. Tak, z tą łącznie 10.
Aha. I mamy do wypełnienia 20, nie wiem, achievementów. To są to te.
Fragmentów zadań, coś takiego.
No, w każdym razie. I będziemy je wypełniać.
Tak.
A zaczniemy od fabryki kobla. Nie, najpierw od drzewa.
Piękne drzewo.
Ale to nie całe trzeba ścinać. Zostaw jeden, to potem... Dobra, to ścinasz.
Dobra.
Nie, nie ścinaj tego ostatniego. No.
No, znowu mnie popchnąłeś.
Tu mogła być sadzonka.
Niszczyłem jedno.
Okej. To ja robię crafting table'a. A ty rób fabrykę kobla.
Okej.
Tylko daj mi drewno.
Trzeba jakąś fabrykę kobla skminić.
Drewno.
Aha, okej, już wiem, jak to się robiło.
Bo nie mam drewna. <clears throat> Mogę drewno?
Weź u siebie nieco dźwięki z gry ścisz.
Co tam mówiłeś? Bo ja prosiłem o drewno.
Dźwięki z gry nieco ścisz. Możesz.
Ty słyszysz moje dźwięki z gry?
Mhm.
Dobre. Bo ja mam na 2% w tym momencie.
No, dirtu trzeba nakopać jeszcze.
Mogę drewno?
Proszę.
Tak.
Zrób kilof drewniany.
Zaraz mogę opanować świat. Okej. I będzie niesamowite ujęcia z kopania kobla.
Tak.
Dobra, czyli już jak zrobimy to, to sobie odwalkujemy drugie achievementa.
Ja zrobię.
I co, jak będziemy je odwalać, to chyba po prostu rozwalimy tę tabliczkę, nie?
Mhm. Tak. No to rozwal już.
No nie, no nie działa jeszcze. Masz kobla?
Nie, już nic nie mamy.
To takie duże będzie?
Nie. No, czekaj.
Co to jest?
Czy potrzebuję jednego dirta? Wow! Uważaj tu.
<laughs> Dziura.
Trzeba tak zrobić.
Okej. Wow, wow. Się muszę obejrzeć, mam 11 klatek w tym momencie.
Czy będziemy mieli wolne jedno.
Się popatrzę na inne wyspy. O, to ty rób kobla, a ja popatrzę jakie wyspy. Tam mamy wulkan. No tak, jakie lagi. Tu jest grzybowa. Tu jest pieskarnia. Dżungla. Tam też takie wysokie drzewa są z tyłu chyba. A, nie, to same narośle. Tam mamy lasek. A tu ci się drzewo hajca. Ej, ej, ty, ty, ty!
Co? Oj. To wy się już lepiej zetnij. To nieskończone źródełko zrobię.
Świetny pomysł. Dobra, mamy dwie sadzonki, ja mogę ścinać drzewa do końca.
Okej, wiaderko zostawię, wolę nie stracić.
Okej.
Ja też mam jedną sadzonkę.
To można już kopać kobla?
No tak. Okej. Czekaj, nie przepychaj się.
No, bo ja chcę kobla.
O, jest kobl, okej. Aha. <laughs>
No fajnie, wszystko się... A nie, dobra.
Fajnie, woda nam zamarza.
To ten, to postaw, zaraz tam kobla, to postawisz nad wodą. No to kupisz, żeby woda zamarzała przy lawie. Powinni wymyślić grzanie w Minecrafcie.
Ale w sumie odległości. Nie, tutaj to akurat nie zamarza, ale zamarza w nieskończonym źródełku.
No tak, wszystko w wodzie. Okej. Kopiemy kobla. To będzie niesamowity let's play.
Okej. Sadzonka.
Kopanie kobla.
Zobaczymy, może jeszcze nam jabłko wypadnie.
Przecież są w skrzynce jabłka.
No to wiesz, no to jeszcze jedno będzie zawsze.
<laughs> Będzie siara, jak ja teraz nie zobaczyłem do skrzynki. Się ciekawe, skąd ja to wiem.
Ładnie dałem. Potworków nie przybywało.
Mam była pochodnia?
Mhm.
No, fajnie. Nie będą się spełniły takie wredne. Dobra, Jesus, jakie lagi. Nie wiem, jakoś przed nagrywaniem to się fajnie trzymało, a teraz dupa. Dobra, zetnij drzewo po tabliczce. Zbuduj fabrykę kobla po tabliczce. Mam nasiona. Chcesz nasiona?
Coś no, to jedno.
Ej, tutaj nam trochę zamarzło.
Wirusów programu Avast została zaktualizowana.
I bardzo dobrze, nie będą się wirusy panoszyły.
No, dobrze im tak.
Tam ci rzuciłem.
Dzięki.
Taka zbędna reakcja na Avasta.
Dasz ze dwa drewna? Czy nie masz?
Dwa drewna? Nie no, mam dwa drewna może mam, czy mam? Nawet trzy mam. Drewna czy desków? Desek.
Desków. No tak, żeby na motykę starczyło.
Tym, kojarzysz taką bajkę Ed and Eddie?
No, kojarzę.
Taki deska był.
<laughs> No.
Trzeba będzie jakąś muzykę do tego dać, bo to będzie nuda z tym kablem. Bo na razie to tu jest.
Dasz dwie sztuki? Kobla?
Masz się ciesz. Dobra, ja chyba zjadę ten do końca.
Mostek trzeba zrobić na jakąś wyspę.
O, i będziemy mieli achievementa od wyspy, bo tam gdzieś przyczaiłem achievementa.
Jest.
Który tu jest, zostań się na inną wyspę, ale najpierw farma.
Właśnie w ogóle achievementów do przeczytania nie dałem.
A dobra, no kiedy indziej. Będziemy po kolei robić. Na razie farmę zboża trzeba zrobić najpierw.
Jak ktoś chce, to sobie zapauzuje.
Farma zboża fajna jest. No tam szkło jest. Znaczy,
Tak w ogóle słyszałeś, co ostatnio na Białorusi było?
co było?
Wyobraź sobie, że jakiegoś gościa tam wsadzili do więzienia za klaskanie. Co nie? Wiesz, wszak tam białoruskie warunki to by to było w miarę normalne. Tylko wiesz, co było najlepsze?
Mhm. Znaczy, no nie wiem.
Gościu od urodzenia nie miał obrąk.
No. Sprawie Rosja.
Wiesz? No, na Białorusi to wszystko jest możliwe. Ja tu jeszcze drzewko mam.
Ej, tam jest jakiś achievement z piecykiem?
Nie wiem. Ale warto by zrobić.
No jak nie ma achievementa.
Pokaż. Ej, ty, ale kit.
Ale tam było zrób farmę i dostań się na inną wyspę. Tak więc spoko. Przeżyjemy. Tylko trzeba uważać z drzewami. Na przyszłość.
No, trzeba uważać.
Bo akurat ja tam przeczytałem.
Dobrze, że przeczytałeś.
O, no nie.
Co, szkło. A przecież jeszcze tutaj piasek jest na wyspie?
Piasek. Nie, tu nie ma piasku. Szkło jest na pustyni. W sensie...
Piasek.
Skąd ty masz szkło? A, to był lód. <laughs> Ja myślałem, że szkło już rozwalasz i to...
<laughs>
Gdzieś już poszedłeś.
Rozwalam. Aż tacy bogaci to nie jesteśmy. O! Fuck. Sadzonka spadła.
Dobra. Ja mam 24 kobla. I niniejszym idę na wyspę...
Jaką?
Właśnie, na jaką?
Idź na dżunglę.
Po co nam dżungla?
Bo tam jest dużo drewna. Drzewna.
Na dżunglę mówisz? Ale to tam jest dżungla. Nie, tam jest jakiś bagno. Tam jest dżungla. Czekaj, na najbliższą część, nie?
Albo może na tą z górką, tam gdzie jest dużo kobla.
Ale tam nie ma... Nie ma drzew. A czekaj, bo co my, jak...
Mhm.
Czekaj, bo to od razu można by achievementa strzelić.
O nie, to tabliczka.
Stwórz szkło. I... Dobra, stwórz szkło. Tak, trzeba stworzyć szkło. To pójdę po drewno. No nie, jeszcze spadłem.
<laughs>
Ej, ty, bo to... No tak.
Dobra, teraz ja będę kopał kobla.
Wiesz co, ja pójdę na tamto...
Ekscytujące zajęcie.
Bo ja sobie... Nie, to bez sensu. Dobra, ja zrobię ten most do pierwszej wyspy.
Do jakiej?
Dżungli. Nie, na tą pustą wyspę.
Jaką pustą?
No tą z górą.
A, są z górą, okej. Aha, słońce już zachodzi.
Dobra, koniec kobla. Tam jest owca!
Gdzie owca?
Owca i świnka tam jest, i krowa, ale będzie żarcie, jak tam się dostaniemy.
A no?
A tam daleko.
Fajnie. Tylko trzeba mieć zboże.
A po co ci zboże?
No a jak je rozmnożysz?
A po co je rozmnażać?
A co? A jak wszystkie powybijasz?
Zaciachamy i będziemy mieli trochę żarcia.
A jak wszystkie powybijasz?
No. Co?
Jak wszystkie powybijasz?
No wszystkie powybijam, to się albo zespawnują, albo coś innego zrobią, ale najpierw trzeba chleb zrobić.
Greenpeace cię dopadnie.
Fajnie, fajnie, że w Minecrafcie.
<laughs> Lol, nie trzy.
No nie! Zepsułem pole!
Co? Jak zepsułeś?
No tak.
Zadeptałeś?
Dobra, nie, nie zepsułem. Nie, nie, wracaj do kobla, wracaj do kobla.
Dobra, dobra.
Nic się nie stało.
A taki twój niewolnik od kobla.
I... Okej. Okay.
Ile kobla mamy tak w ogóle, orientacyjnie?
Orientacyjnie... No tak z 5 staków.
<laughs> Ja mam 15 sztuk, a ty?
15 staków?
No tak, tak, tak. Piecyk trzeba zrobić.
Dobra. Ale nie macie meta z piecykiem.
Nie ma achievementa. Co będziesz surowe mięso jadł? Jak Bear Grylls?
To jest dobre źródło białka.
Tak.
Nie no, achievement 10 jest do kitu, <laughs> mi się nie chce walczyć z mobami.
Jaki dziesiąty?
No tak, fajnie, że stwórz farmę wszystkich zwierząt. Czyli nie można ich zabijać.
Widzisz, nie można.
Nie można skakać, bo to męczy.
Dziewiąty. A to trzeba w ogóle po kolei robić, czy jak?
Czy nie no.
No bo dobra, byle jak robimy. Po swojemu.
Okej.
Oho, Enderman.
Gdzie?
No gdzie? Na tej wyspie z górką. Dwa zombiaki.
Ale jak tak na niego spojrzeć? A, stąd mnie nie widzi.
Okej.
Dobra, to chyba...
Tu nie chcę spadywnąć.
Tam się... Dobra, jak się przedostaniemy na jedną wyspę, to... No to jest... Nie no, tak mało. Mało w pierwszym odcinku.
A pierwsze odcinki to zawsze są nudne.
No, generalnie się kobla kopie.
Mhm. Drzewno.
Postaw piach na boku. Ty, a z czego się stwarzało stół do czarowania? Z diamentów?
Mhm. I obsydianu. Książki. Pewnie gdzieś muszę mieć te diamenty, co nie?
Zobacz płytę winylowo, zobacz jaki kolor wełny. Niebieski. No ta! Fajnie, że! <laughs> No spójrz się na naszą ścieżkę.
Co? <laughs> Strącić go?
Dobra, nie chcę... Albo wiesz co? Bo tu idzie. Nie, nie idzie.
Zrobić ci miecz?
Dobra, to potem. Potem jak się dzień zrobi.
Trzymaj.
Dobra, dobra, bo on jest coraz... No nie! No ktoś sobie jaja robi.
Co?
No czy zombie jest?
<laughs>
Dobra, ciśnij na niego. Ja cię pofilmuję. Czekaj, nie, bo ja nie wszedłem.
Czekaj, to ja ewentualnie stawię wszystko, żeby nie stracić.
O shit. <laughs> To był kontrol. Dobra, masz teraz dwa zombiaki. Dobra, już jeden zombiak. Tak, to będzie muzyka akcji. Na, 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 na.
Ło. Okej, creeper strącony. Ha, ha, ha.
Masz te punkciki?
Co? Nie, żadnego expa.
No czekaj.
Creepera strąciłem, a zombiak to w locie umarł.
Jeden zombiak w ogóle w locie sam spadł.
No tak właśnie, że wiesz, że on już tak leciał, tak wsiu, a ja go zadźgałem.
A tak jest. Aha.
Wiesz, exp nie poleciał, itemki. Itemki chyba nawet nie wypadły.
Ty, tam są netherwarty. Nie wiedziałem. Już parę razy miałem przybliżone na tą netherową wyspę, a ani razu nie widziałem tam netherwartów.
To jest.
Już tam się spełniły.
A no, no racja.
Co ze zbożem? Dobra, wyrośnie zboże, zbierzemy zboże i chyba będziemy się powoli do końca zbliżać i trochę co nieco o dalszej współpracy może powiemy.
Czekaj, zombiak, jedzonko będzie. Fuck. Chociaż expa mam. <laughs>
Weź się wyrażaj, powiedz kurczę.
Dobra, dobra.
No nie. Po
Jakiś płotek trzeba zrobić, żeby nie spaść. <laughs> I zobacz, jaka impreza tam jest.
prostu nie... Gdzie?
Na tej wyspie.
Na której?
Tą górką.
Ja tam nikogo nie widzę.
A widzisz, ty nie widzisz, ale tu widzę wszystko. Szkielety, creepery. No, szkielety to nawet fajnie. Już szkielet jak się pozabija, to będą kości.
Którzy to oglądają. To pierwszy odcinek tak, jest nudny. I żeby nikt mi nie mówił, że to jest nuda, bo to rzeczywiście jest trochę nuda. Bo kopanie kobla jeszcze nikogo nie wybiło na szczyty popularności i oglądalności w filmiku. Ale potem jak się będziemy napawiać z potworkami, znowu jest zielony ogórek na naszym moście.
<laughs> Zobacz, ja się tu dziwię, dlaczego skakać nie mogę. Zobacz.
Drzewo?
<laughs> Mi wyrosło nagle.
Ech.
Mamy siekierkę, czy nie?
Dobra, nie rób siekiery, nie marnuj kobla.
Dobra.
Dobra, ja na niego cisnę.
Na kogo?
Nie, nie cisnę. Nie cisnę, nie. Ty ciśniesz.
<laughs> Okej, jak zwykle.
Dobra, ja kończę tego kilofa. Fajnie, że połowa kobla mi wpada do lawy. To jest głupie.
No, to jest właśnie chamskie.
Powinien być bardziej pokojowy system robienia kobla. Tak, tak, mam. 16 cobblestone.
No, jeszcze ci kilof poszedł.
Dobra.
Drewienko dodaję. Czuwasz przy drzewku, czy nie?
A czym mam czuwać? A, bo to.
Przy sadzonki. Czekaj, to ja idę po creepera.
Okej. Ja chyba ten kawałek wytnę, bo coś mi się zawiesiło.
No, dwie sadzonki mam, jak miło. Ale ja zauważyłem, że i tak byś nie musiał wycinać, bo zazwyczaj to, co się zawiesza, to nawet tego, wiesz, nie widać. Ucina się samo.
Dobra, któreś zboże wyrosło? No come on.
Boże. Nic. Nic nie wyrosło.
Wyrastać.
Masz te kobla?
Dobra, ja bym to chyba kończył. To sobie wyrośnie akurat, jak nas tu nie będzie.
Dobra, świt już wschodzi.
O, to z widokiem na wschodzące słońce będzie nice. I jeszcze, o, no tak, <laughs> to sobie przybliżyłem. I jeszcze z widokiem na wyspę. Fajna rzecz. Dobra, no to tak. Kolejny odcinek wyjdzie gdzieś tak też za parę dni, bo... Znaczy za parę dni, jutro, pojutrze, bo ja mam egzaminy i też tak dużo czasu nie mam.
No, coś takiego.
A kolejna sprawa to taka, że odcinki ze Skyblocka, mam nadzieję, nie będą naszą jedną współpracą w dziedzinie YouTube'a.
I jeżeli macie jakieś fajne pomysły, co moglibyśmy robić, to piszcie, bo generalnie robienie systemu redstone'a to każdy sobie rzepkę skrobie na kanale.
Jakieś inne.
Co tam umie, to buduje. No i dajcie pomysł, nie jakiś coś, seria budownicza, jakiś timelapse to nie teraz, ale, znaczy jeszcze nie czas, ale kiedyś może. Ej, czemu tam się wyspa zepsuła?
Okej.
Czy ja mam coś niezaładowane?
To ja też mam coś niezaładowane.
No, tamta z choinkami.
Jak no? No widzę, coś niezaładowane.
To chyba jest załadowane właśnie.
Jesteś pewien?
No, dobra, mniejsza z tym. Komentujcie coś tam, nie wiem, oceniajcie, jak wam się podobało. Co?
Wiesz co? Ja bym się musiał zespawnować ten creeper i bałwany go zaatakowały, a creeper się wkurzył i wybuchł.
Nie, bo on chyba się nie wkurza na bałwany.
Zobacz sobie na zoomie.
No, no, mam na zoomie.
Tam jest piękny wybuch.
Dobra. <laughs> Mniejsza z tym.
Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.
I dawajcie pomysły, co możemy razem robić, a na razie oglądajcie kolejne odcinki.
Będziemy.
No nie, zboże jeszcze nie wyrosło. Kolejne odcinki Skyblocka. Cześć.
Cześć.